Witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft na modach. Zapraszam do oglądania. Znalazłem mega fajne miejsce na budowę naszego pierwszego domku. Pierwszego i mam nadzieję, że ostatniego. Myślę, że tutaj zostaniemy na stałe. Zobaczymy, co czas pokaże. Będzie to domek na wzgórzu. Już sobie tutaj możecie widzieć, zauważyć, że <clears throat> buduję sobie schody. To taka prowizorka będzie jak na razie. Buduję sobie schody na wejście jakby na, na tą, na tą skałę. Te schody będą prowadzić do takiego ładnego przejścia. Już sobie to troszkę rozplanowałem. Te schody będą prowadzić do takiego ładnego przejścia. Tam już mogliście zauważyć takie wejście do tego przejścia yy, zrobione. I dalej, za tym przejściem, będziemy sobie przechodzić do naszego domku. Ten domek będzie taki fajny na wzgórzu. Mam nadzieję, że to wypali. Mam nadzieję, że to wszystko pójdzie po mojej myśli, tak jak to sobie już zacząłem wyobrażać. Yy, budowania będzie troszkę, no będzie troszkę, ale żeby to fajnie wyglądało, wiadomo, trzeba troszkę czasu na to, na to poświęcić. Yy, między tak, między tymi nagrywkami chodziłem sobie do jaskini, tam w sensie do tych lochów, tam gdzie były nasze początki. Yy, zabrać te wszystkie itemy. Musiałem biegać na, nie wiem, pięć chyba razy, no bo niestety jak zobaczyłem, yy, jakie przedmioty potrzeba do wytworzenia tego podręcznego jakby plecaka, no to było troszkę, za, za, zajęłoby to troszkę dużo czasu. Dużo ogólnie potrzeba nici. Nici dużo potrzeba do tego, dużo skór. Skóry ogólnie przerabiamy i na przykład z dziewięciu skóry tej krowy przerabiamy na jedną taką skórę, a tych skór też potrzebujemy dużo. I nici jakieś tam potrzebujemy, żeby jakby wytworzyć ten plecak. Także z plecakiem na razie musimy sobie poczekać. Daleko nie było od tego miejsca, znalazłem sobie fajne takie wzgórze. <clears throat> Daleko nie było, nie wiem, pięćset metrów. Używałem sobie tych gości, żeby szybciej to wszystko ogarnąć, także no nie było, nie było aż tak źle, jak się mogłoby wydawać. Weszliśmy sobie już na samą górę. To będzie takie wejście, mamy ładnie tutaj yy, księżyc, widzimy sobie. To będzie takie wejście właśnie na ten domek. Wkoło jest bardzo dużo, bardzo dużo tych ruin. Znaczy głównie to są, jak można widzieć już po prawej stronie, zauważyć taki, taki ten Battle Tower, to z modu jest, taka wieża. No i będziemy mieli z tego na pewno dużo, dużo eksploracji. I zauważyłem, że niestety jeden mod mi chyba nie działa. Chodzi o mod, który dodaje nam dużo nowych przeciwników. I niestety on nam nie działał, zauważyłem. Kiedyś, kiedyś na nim grałem i na początku od razu było widać, że jakieś nowe moby się pojawiają.
Lecz niestety nie działa i mam nadzieję, że będę mógł w trakcie sobie jakby tego save'u dograć sobie innego moda, który, który też dodaje jakieś nowe, nowe tam yy, moby, żeby, żeby było fajniej. No wiadomo, fajnie jak się trafi na jakiegoś tam trudniejszego moba, żeby jakieś tam wyzwanie było, niż na to, co normalnie sobie trafialiśmy tam po, na tej, na przykład na tym lochu, nie? I to myślę, że będzie spoko, jeśli mi się to uda. W koło mamy właśnie takie fajne wzniesienia. <clears throat> Mam nadzieję, że to całe po całości jakoś tak sobie zapełnię. To wszystko, to wszystko będzie, jakby to powiedzieć, połączone ze sobą, żeby było ładnie, żebyś, żebyśmy mogli sobie poprzechodzić z miejsca do miejsca bez problemu, żebyśmy nie musieli schodzić na dół i wchodzić na kolejny, kolejny szczyt. I ja tu sobie troszkę jeszcze pobuduję i za chwilkę się zobaczymy. No i tak te przejście aktualnie wygląda. Zaraz sobie je będziecie mogli zobaczyć. Szerokość tego przejścia to będą trzy bloki. Myślę, że to będzie wystarczające. Jak na początek. Zobaczymy, co, czy sobie tam jeszcze może tego nie poszerzę, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Jakieś tam z desek to sobie zrobiłem, żeby nie było tak, że ciągle wszędzie jest w koło kamień. Schody też zostaną poszerzone do trzech, do trzech bloków szerokości. Myślę, że to będzie ładniej wyglądało. No i tam dalej, za tym przejściem, będziemy sobie właśnie robić taką małą ścieżkę. Małą ścieżkę, która będzie prowadzić do naszego domku. Rozpocząłem budowę nad domkiem. Tak to na początek wygląda. Nie chciałem dużo takiego samego materiału używać. Użyłem sobie troszkę tego, co tam nazbierałem w tym lochu. Jak na razie tak to będzie wyglądało. Zostawiam to i będziemy się wybierać do lochu, tego co poprzednio, w tym co poprzednio byliśmy. Będziemy musieli go dokończyć, to znaczy mam taki zamiar. I to, co sobie tam nazbierałem, jakieś tam materiały, to na pewno będę sobie wykorzystywał do tworzenia domku, żeby on nie był taki identyczny jak, e, znaczy identyczny, może żeby nie był taki sam ciągle z tego samego materiału, jak już mówiłem. Fajne mamy tutaj widoki, bardzo naprawdę, w koło mamy dużo tych wież i na pewno będziemy sobie je eksplorować, także ja już sobie muszę ogarnąć troszkę ekwipunek na tą wyprawę do lochu i... bo nie wiadomo nas w sumie co tam czeka. I no idziemy. Także Znajdujemy się przed wejściem na trzeci poziom, a więc wchodzimy. Naprawdę nie wiem, co nas tutaj czeka, bo patrząc na to, że wchodziliśmy na drugi poziom, to było trudniej. I tutaj na pewno będzie też coraz trudniej. Jak już widzimy, są trzy drogi. Dość to tutaj sam, tak samo wygląda jak poprzednio. Yy, ale zobaczymy, jak dalej będzie to wyglądało, bo na pewno myśl, myślę, że inaczej w sumie. Już widzę tutaj, że inaczej to zostało skonstruowane, tak samo jak pierwszy, a drugi poziom, też inaczej. Mamy takie jakby, nie wiem jak to nazwać, grobowce po dwóch stronach. I na początek właśnie nie wiedziałem, skąd biorą się te szkielety i zombie i tak dalej. I właśnie ogarnąłem, że za tymi blokami kwarcu zostały schowane, zostały schowane spawnery i z nich wychodziły. A właśnie za tymi spawnerami zostały umieszczone skrzynie. Czyli w sumie niszczymy spawner i dopiero możemy sobie ogarnąć, ogarnąć to, co tam mamy w skrzyni. No i, no i też wymyśliłem taki sposób, że to, co będziemy zbierać, nie będziemy odnosić tam znowu na górę i tak dalej. Zostawimy sobie skrzynię przy, przy tym wejściu, przy tych jakby schodach na drugi poziom. Nie będziemy latać tam co chwilę. I najważniejsze rzeczy w sumie sobie zostawimy. I tutaj mamy już te walki. Takie mamy tu walki już, że szkielety, pająki i tak dalej. Zostały one tam już widać, że troszkę uzbrojone i mamy już ciężej ze szkieletami, tak jak już wiecie, jest troszkę ciężej niż z takimi zombiami, czy zombiakami, czy pająkami. I mamy pierwszego deda. No i niestety nie zapisał nam się, tam w sumie tutaj spaliśmy, no to tutaj mam respawn. Także musiałem znowu iść z buta. Wróciłem. Postanowiłem, że użyję sobie troszkę mikstur tych, co nazbierałem tam przez te dwa poziomy. Um, wziąłem sobie miksturę siły. Na pewno nam to pomoże. Yy, siły tam, nie wiem, plus sześć chyba obrażeń nam do-, dodaje. Także to jest sporo, na półtorej chyba minuty. Także bez, jeśli będziemy używać tych miksturek, no to też nam tam troszkę mniej miejsca to będzie zajmowało, no bo te mikstury w sumie nie są, nie są aż takie jakby, jakby to powiedzieć, unikalne. Nie wiem, jest ich po prostu dość dużo, także możemy sobie z nich, z nich korzystać. Walki takie, no, pierwszy był w sumie zgon. Nie, nie było więcej jakby takich, nie było więcej jakby takich gorszych sytuacji. Ale co chwilę musiałem się obracać. Co chwilę się musiałem obracać, czy nie przychodzi, nie przychodzi do nas właśnie jakiś zombie czy coś. Szkieletów naprawdę tam było dużo. I co chwilę byliśmy atakowani, no i wkoło tam było słychać właśnie te dźwięki ich. Także trzeba było się pilnować. Postanowiłem właśnie, że od początku zacznę sobie niszczyć te bloki kwarcu, tak jak już mówiłem, że tam za tymi blokami zostały umieszczone spawnery.
Zostały umieszczone spawnery i tutaj możecie właśnie sobie zobaczyć, że już została ukryta za nimi skrzynia. Nie było, nie wiem, w sumie taki drop pół na pół. Nie było aż tak źle, ani nie było w sumie aż tak dobrze. Jakby to powiedzieć. No tak średnio, nie? Te, po, tej, po użyciu właśnie tej mikstury to naprawdę szybko wszystko padało. Także nie mieliśmy raczej z tym, z tymi już potworami nie będziemy mieli problemu. Wystarczy właśnie jeszcze, że byśmy sobie zrobili jakiś ekwipunek diamentowy, ale no to w sumie musimy trafić na diaksy. Ale być może w sumie trafimy na jakiś ekwipunek, jak będziemy sobie eksplorować tą, te lochy, no bo tam trafiliśmy już na łopatę i siekierę diaksową, także na pewno, na pewno coś może jeszcze wylecieć tutaj stąd. Tylko musimy właśnie całą wyeksploro-, wyeksplorować. Przed właśnie wejściem na trzeci poziom byłem też obejrzeć sobie pierwszy poziom i drugi tego lochu. Czy tam niczego nie przeoczyłem i tak dalej. Użyłem sobie wszystkie dźwignie, te co były tam do użycia jakby, do przestawienia. Nic się co, na, co, co prawda nie stało, ale myślę, że coś, coś może z nimi być. Także zostawiłem sobie je jakby włączone. Wszystkie właśnie po kolei tam posprawdzałem drogi i tak dalej, czy te wszystkie dźwignie zostały powłączone. Tam po drodze jeszcze miałem dwa takie małe cave'y, które sobie też wyeksplorowałem. Tam jakieś tam rudy, rudy tego żelaza były, węgiel jakiś to na pewno się przyda-, przydało. No i kolejne walki mamy tutaj jeszcze ciągle. Pomieszczenia naprawdę zostały zmienione dość. Czasem właśnie, właśnie jeszcze te spawnery wyglądają tak jak na poziomie drugim. Ale co poziom właśnie to fajnie, jest coś, jest coś nowego, nie wiadomo gdzie iść tak naprawdę w sumie, co nas może spotkać. I to jest właśnie spoko. Mm. Właśnie to jest to, że szybko nam jakby brakuje ekwipunku, bo dużo jest, dużo jest na, tak naprawdę tych skrzyń. No i sobie je będziemy zostawiać, nie? Zostawiać sobie je będziemy. A co do tego plecaka, to już mówiłem w sumie, że musimy troszkę, musimy troszkę poczekać z tym, no bo bardzo dużo pająków musimy zabić. Potrzebne jest bardzo dużo nici. I skóra w sumie jest bardziej dostępna. Jakąś tam krowę sobie znajdziemy na szybko i ubijemy i możemy ją przerobić, bo skórę, dziewięć skór przerabiamy na jedną skórę i tą skórę jeszcze musimy przepalić. I to jest jedna skóra i chyba takich skór potrzebujemy dziewięć, co, pra-, co z tego co pamię-, pamiętam, żeby wytw-, wytworzyć taki właśnie plecaczek, czyli no, troszkę czasu będzie z tym pewnie trzeba się pobawić. Ten plecak no też na pewno nie będzie miał nie wiadomo ile miejsca. Nie wiem, z tego co pamiętam kiedyś jak używałem tego moda, to miał, nie wiem, około piętnastu miejsca, czyli tak połowa jakby ekwipunku tego co mamy, nie?
Co prawda zawsze coś, no ale no też wszystkiego i tak nie zabierzemy, nie? A wykonać kilka takich plecaków, no to też będzie wyczyn w sumie, no bo wyko- trzeba wykonać najpierw pierwszy, nie? Mamy takie różne tutaj drogi. Cofnąłem się stąd tutaj, bo, bo szczerze chciałem tam. Tam jakoś właśnie widziałem potencjał w tym, w tej drodze jakby, jakby to powiedzieć. I dużo właśnie tych kwarców tam widziałem, no to pewnie zostało dużo za nimi skrzynek i tych spawnerów, nie? To sobie właśnie widzicie, biegnę, biegnę i nagle dostaję w plecy co chwilę. Także właśnie chciałbym zlikwidować wszystkie te spawnery, spawnery, żeby mieć spokój i dopiero jakby, <clears throat> dopiero sobie jakby wyeksplorować. Bardziej tak. No właśnie sobie odłożyliśmy, odłożyliśmy sobie troszkę rzeczy. Troszkę rzeczy do skrzyni. No ale też właśnie tą skrzynię pasowałoby powiększyć, także zaraz to zrobię. I używałem sobie mikstury siły, bo naprawdę nam się to przydaje. Jest dość dużo tych potworów. Yy, tych spawnerów też jest naprawdę dość dużo. Nie wiadomo w sumie za którym blokiem one się znajdują, także musimy bloki kwarcu wszystkie poniszczyć. No i to, to w sumie jest spoko, bo blok kwarcu może nam się przydać też do jakiejś tam, do jakiegoś fajnego tam, do jakiejś fajnej budowli. Także są jakby plusy. Jedyny mi, właśnie minus to jest taki, że, że mało, mały ekwipunek mamy, naprawdę. To jest bardzo mały ekwipunek, jak w porównaniu do tych, do tego, co znajdujemy, znajdujemy tutaj. No co prawda, no nie powinienem niby brać wszystkiego, no bo troszkę, powiedzmy jedna trzecia to są takie jakby śmieci z tego, nie? No ale zawsze nam się coś tam może przydać, także nie będziemy, nie chcę zostawiać, nie chcę zostawiać żadnych rzeczy. A przy okazji, jak zbijamy sobie spawner, no to leci nam jakiś tam expik. Także no, jest, jest plus. No co prawda zostałem już ubity kilka razy i straciłem ten exp, no ale nie ma co w sumie narzekać, nie? Jakby ogarnę sobie większy ekwipunek, to będę tam troszkę jakby większego doświadczenia w biciu z, się z, ze szkieletami, bo w sumie z nimi mam najgorszy problem, największy. No i myślę, że będzie to jakoś lepsze. A w kolejnym odcinku chciałbym wam jeszcze przedstawić tą wieżę z tego modu Battle Tower. Tam na pewno też będzie spoko. Tam na pewno też będziemy dużo mieli, dużo mieli eksploracji. Powiększyłem sobie skrzynię, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się.